Świat z papieru, dawna Japonia pełna tradycji, legend i starych budowli. I świat ze stali, supernowoczesny, oświetlony neonami japońskich megalopolis. Świat współczesnego Japończyka przywykłego do najnowszych osiągnięć techniki, żyjącego bez wytchnienia w ciągłym biegu. Te światy spotykają się co dnia, w każdym punkcie na mapie wysp japońskich. Dlatego właśnie powstała książka Świat z papieru i stali, czyli Okruchy Japonii. Czytając ją, zagłębiamy się w te dwa przenikające się światy, patrząc na Japonię z różnych perspektyw. Staramy się, zbierając poszczególne fragmenty rzeczywistości, ułożyć sobie z nich własny obraz tego zaskakującego i pełnego niespodzianek kraju.
Staraliśmy się odbrązowić pewne rzeczy i zmierzyć się z pewnymi mitami. Moim zdaniem w naszej książce ważne jest to, że większość osób, która pisze felietony na ten temat, zna język japoński albo bezpośrednio kontaktuje się z Japończykami na co dzień. To jest ważne.
Zapraszamy Państwa do lektury felietonów napisanych zarówno przez Japończyków, Polaków, jak i osoby innych narodowości. Ludzi w różnym wieku, różnych profesji i na różne sposoby związanych z Japonią. Tematyka felietonów jest różnorodna, począwszy od historii i kultury, poprzez reportaże z Japonii dnia dzisiejszego i refleksje samych Japończyków na ten temat, a kończąc na tak praktycznych informacjach jak A B C turysty w Japonii.
泣かないで。溢れ出す涙を拭いて行かないで。
あの夏は夢、今は思い出に残るひととき。涙色した貝殻に熱いため息が出る。恋の行方も知らないで、アイドルみたいにしびれてた。それは切ないだけのロンバケーション。